Witam Was serdecznie na kanale Resharmonica. Ja mam na imię Anita i zapraszam Was dzisiaj do wysłuchania filmu na temat tego, czy faktycznie cierpienie jest nam potrzebne do rozwoju. Myślę, że temat jest o tyle istotny, że współcześnie e, mamy pewnego rodzaju odchylenie wahadła w relacji do tego, co zaserwował nam przez ostatnie w zasadzie stulecia czy tysiąclecia miłościwie panujący nam Kościół katolicki. Myślę, że ludzie, którzy są wrażliwi, którzy szukają odpowiedzi na różnego rodzaju pytania, niejednokrotnie przyjmują takie stanowisko, że wszystko, co do tej pory było związane z pojmowaniem duchowości i w ogóle z religią jako taką, tutaj panującą w naszym kręgu kulturowym, a jako właśnie konieczność tego cierpienia przeżywania, dzisiaj idą w stronę tego, że w zasadzie ta e, interpretacja jest zupełnie niewłaściwa i tak naprawdę bardzo zostawaliśmy oszukiwani przez te ostatnie, nazwijmy to, dwa tysiące lat. Czy tak faktycznie jest? Powiem Wam w ten sposób, że kiedy zaczynałam swoją przygodę z duchowością, a w zasadzie mogę powiedzieć, że od najmłodszych lat e, towarzyszyło mi różnego rodzaju dociekanie o e, rzeczach pod tytułem takim, jaki jest sens naszego życia i dlaczego tutaj w zasadzie jesteśmy, spotkałam bardzo wiele osób z różnego rodzaju interpretacjami. Natomiast to, z czym chciałabym do Was tutaj wyjść w tym filmie, to są moje osobiste doświadczenia i moje wnioski, które z tych doświadczeń wysnułam. Mogę powiedzieć w ten sposób, że żeby to zrozumieć, trzeba troszeczkę rozszerzyć perspektywę swojego rozumowania. Dlatego, że my dzisiaj patrzymy na wszystko z poziomu osobowości. Jeżeli ktoś, powiedzmy, ma coś bardziej obudzony, może wchodzić w perspektywę duszy, ale to i tak jest za mało. Dlatego, że człowiek posiada jeszcze większą ilość bardziej subtelnych struktur, które wchodzą w skład czegoś takiego jak mikrokosmos. Czym dokładnie jest mikrokosmos, zajrzyjcie sobie proszę do tego filmu, który tutaj będzie się ukazywał w kartach. Natomiast wracając, to co jest istotne, to to, że w ogóle osią y, jakichkolwiek rozważań i właśnie zrozumienia tego, po co istniejemy na tym świecie i jaki jest sens różnego rodzaju doświadczeń, w tym również tych, które przysparzają nam cierpień, jest zrozumienie faktu, że my jako osobowość jesteśmy częścią mikrokosmosu. I to, do czego dąży rzeczywistość szeroko rozumiana i te wszystkie prądy, które są związane właśnie z tymi głębszymi, um, um, powiedzmy, pokładami funkcjonowania rzeczywistości, dążą do tego, żeby mikrokosmosy, którymi de facto jesteśmy, powrócić na pewnego rodzaju wzorcową ścieżkę porządku Nazwijmy to kosmicznego. Wiem, że to w tym momencie brzmi abstrakcyjnie i nie chcę w to za bardzo wchodzić, ale tenże, mm, powiedzmy, reewolucyjny kierunek jest na poziomie osobowości rozumiany właśnie jako rozwój świadomości albo rozwój osobisty, tak, który ogólnie ma prowadzić do bardziej harmonijnego życia. I teraz tak, jeżeli mikrokosmos odszedł od wzorcowego porządku, to cała rzeczywistość, cała makrokosmiczna przestrzeń uruchamia mechanizmy, które mają na celu nakierowanie jego funkcjonowania na te, nazwijmy to, prawidłowe tory, tak? Oczywiście mówiąc w bardzo dużym skrócie. Chodzi o to, żeby właśnie zwrócić na tą ścieżkę, gdzie, z której zboczyliśmy w jakiś taki ślepy zaułek. I moi drodzy, to jest faktem, tak? W sensie takim, że nasza rzeczywistość jest kulawa. Jest kulawa, nie funkcjonuje poprawnie, jest to wynik, moim zdaniem, zaburzonych struktur i nieprawidłowych połączeń e, z szerszymi prądami świadomości. I teraz jednym z elementów, nazwijmy to e, próby naprawienia tego, jest właśnie między innymi prawo karmy, które przychodzi do nas pod postacią wydarzeń, które bardzo często są dojmujące i które bardzo często są dla nas e, związane z cierpieniem. Dlaczego tak się dzieje? Każda struktura chce żyć, tak? W sensie takim, że bardzo ciężko jest jej się rozmontować, przynajmniej w tym świecie. Zobaczmy na przykład na stół, tak? Powiedzmy, bardzo trudno jest zdziałać to, żeby on się po prostu natychmiast rozpadł. Można powiedzieć, że pewna wola trzymania się razem w pewnej formie w tym stole jest zaklęta. Podobnie rzecz ma się z naszą osobowością i z pewnymi ścieżkami strukturalnymi, które zostały już od, e, powiedzmy, dzieciństwa naszego wyrzeźbione. Nie jest tak łatwo ten porządek, nazwijmy to, złamać i doprowadzić do jakiegoś rodzaju przekształcenia. Dlatego jest często tak, że my w zasadzie sami, niezachęceni jakimś zewnętrznym przypadkiem, nie jesteśmy zbyt skorzy do tego, żeby łamać pewne porządki czy sposoby funkcjonowania, zwłaszcza jeżeli one jako tako są efektywne i dają pewnego rodzaju poczucie bezpieczeństwa. Karma przynosi niefajne, pełne cierpienia doświadczenia. Pytanie jest teraz tutaj tylko takie, czy my jesteśmy w stanie poprawnie odczytać przesłanie, które te wydarzenia nam przynoszą. Prawo karmy przywołuje to, co w pewien sposób mamy w środku samych siebie. Innymi słowy, wywołuje takie wydarzenia na zewnątrz, rodzaje kalamburów, które e, dają nam odpowiedź, co tak naprawdę w środku nas, na poziomie osobowości, jest do naprawienia. Chodzi o to, że te, nazwijmy to, przynoszące cierpienie sytuacje, one są impulsem do tego, żeby móc zacząć zastanawiać się nad sobą, móc zacząć zastanawiać się nad tym, co, dlaczego i w jakim celu zostało mi tutaj mm, że tak powiem, przesłane. Kwestia jest tylko taka, czy jesteśmy w stanie po pierwsze to rozczytać, po drugie, czy mamy odwagę to zrobić, a po trzecie, czy jesteśmy na tyle szczerzy sami ze sobą, żeby e, odpowiedzieć sobie uczciwie na stawiane przez rzeczywistość zewnętrzną pytania. I teraz tak. Są drogi do wyjścia z cierpienia i wcale nie uważam, że to cierpienie jest w pewien sposób um, bezwzględnie potrzebne. Ale patrząc racjonalnie na, co, na to, co się tutaj dzieje, mam wrażenie, że niestety jest w zasadzie jedyną możliwą, um, nazwijmy to, zachętą do tego, żeby się uprzejmie obudzić. Dlatego, że jeżeli wszystkim byłoby się miło i sympatycznie funkcjonowało i tak naprawdę tego bodźca do zmiany by nie było, bardzo szczerze wątpię w to, żeby ktokolwiek zaczął się zastanawiać nad jakimkolwiek swoim położeniem. Czy ono jest właściwe z punktu widzenia właśnie tego pierwotnego, wzorcowego porządku, a on zawsze będzie nadrzędny nad każdym innym, który został e, stworzony e, jako jakiegoś rodzaju wykolejone następstwo. Dlatego są dwie drogi do wyjścia z cierpienia. Pierwsze z nich e, jest to zrozumienie przesłania tego, które właśnie jest nam e, oznajmiane poprzez doświadczenie, w którym bierzemy udział. I tutaj to, co jest potrzebne, to właśnie znajomość prawa uniwersalnego, które pozwala na to, żeby trafnie zinterpretować, o co chodzi i w którym miejscu musimy przyjrzeć się ognisku zapalnemu, namierzyć je i je rozwiązać. Po drugie, czy jesteśmy w stanie wyciągnąć z tego właściwe wnioski i podjąć decyzję na temat wewnętrznej zmiany, która utrwali e, tą przebudowę, która jest nam sugerowana tym wydarzeniem. Dlatego, że zobaczcie, jeżeli jest tak, że powiedzmy, trafiliśmy na niewłaściwych partnerów albo e, podjęliśmy złą decyzję na temat naszej ścieżki kariery. Jeżeli doświadczyliśmy konsekwencji, które są związane z tym tematem, jeżeli przyjrzeliśmy się temu uczciwie i zrozumieliśmy, że tak naprawdę to nasze kiepskie samopoczucie wynika z decyzji, którą podjęliśmy wcześniej, która była błędna, no to powstaje w nas po, um, postanowienie, nazwijmy to poprawy, tak? Poprawy swojego e, spojrzenia na rzeczywistość, poprawy spojrzenia na temat samego siebie, poprawy na temat swojego rozumienia tego, co jest na przykład na, dla nas dobre, dlatego że do tej pory mogliśmy zwyczajnie tego nie mieć. Czyli w tym momencie zachodzi w nas wewnętrzna przemiana, która jeżeli jest dobrze przeprowadzona, można stwierdzić, że jest przemianą alchemiczną. I w zasadzie to jest najlepsze, jakby co może nas w zasadzie po takim, nazwijmy to, dojmującym doświadczeniu spotkać. Dlatego, że można sobie z tym poradzić jeszcze w inny sposób. Można wpaść w pewnego rodzaju zafiksowanie. Na przykład w ogóle nie rozumieć tego, co się stało. Można mieć, zamknąć się w pretensjach do całego świata, w obwinianiu wszystkich dookoła, w e, snucia różnego rodzaju teorii na temat tego, jaka ta rzeczywistość nie jest okrutna i w ogóle jaki ten świat nie jest wiadomo jaki i tak naprawdę poszukać najbliższego mostu i się z niego rzucić. Albo po prostu wejść w pewnego rodzaju degenerację, czyli, czyli jakiś rodzaj um, ucieczkowego odcinania się od tego, co nas e, tutaj w pewien sposób ściga, czyli innymi słowy jest to w jakimś sensie ucieczka od odpowiedzialności za samych siebie i za to, że e, no, nie chcemy podjąć wyzwania, które stawia przed nami życie. Trzecim natomiast sposobem poradzenia sobie tutaj z taką sytuacją jest zrozumienie pozorne tego, co się stało. I powiem Wam szczerze, że obserwując rzeczywistość mogę stwierdzić też taką, która nazwijmy to jest prorozwojowa, ta, która zajmuje się wszelkiego rodzaju rozwojem, to te pozorne zrozumienia są najbardziej rozpowszechnione. I są one zarówno mm, kolportowane przez takie instytucje, które już mają tutaj e, od jakiegoś czasu robią karierę na tym świecie, czyli tak zwany Kościół katolicki oraz e, pojawiający się ostatnio, no w zasadzie od jakichś czterdziestu lat, wszelkiego rodzaju e, New Age'owe spojrzenie na rzeczywistość. Dlatego, że jakby ludzie pod wpływem tych dwóch pól indoktrynacyjnych, e, oni wykształcają pewne specyficzne sposoby rozumienia tych przesłań. To już nie chodzi, bo wiecie, to jakby jaki jest tego mechanizm, to jest oddzielna kwestia. Ale warto jest zrozumieć, że koniec końców y, spotykają się dwa zupełnie sprzeczne rozumienia tego, w jaki sposób właśnie radzić sobie z tym mikrokos- tą, z tą mikrokosmiczną reewolucją. Dlatego, że w tej sytuacji ja już zostawiam całą kwestię związaną z tym, że powiedzmy Kościół ma swoje ważne funkcje społeczne, tym, że e, powiedzmy wszelkiego rodzaju new age'owe systemy e, są dobrym asumptem do tego, żeby ludzie, którzy się podobnie w pewien sposób orientują w rzeczywistości, trochę inaczej ją postrzegają, mogli ze sobą komunikować i mogli się spotykać, bo to jest osobna zupełnie kwestia. Ja mówię o takich bardzo wewnętrznych, technicznych wręcz nawet rzeczach, które są związane z taką realną, alchemiczną przemianą i tym, czy ona jest wywoływana, wy, będąc wywoływaną, znajduje odpowiednie środowisko, które podejmie temat i e, naprowadzi osobę, która jest w tym procesie, do tak zwanego dobrego końca, czy po prostu sprawi, że albo ona się gdzieś tam powiedzmy zamknie w kompletnej ignorancji i w jakimś rodzaju e, degeneracji, czy też zapewni zrozumienie pozorne, które będzie dawało jakieś tam wytłumaczenie tego, co się dzieje, a będzie kolejnym wepchnięciem mikrokosmosu i osobowości, która w tym mikrokosmosie występuje, w jakiś ślepy zaułek, Czy da faktyczne, pełne zrozumienie i możliwość wydostania się z tej nieciekawej sytuacji, w której się w danym momencie znaleźliśmy. W jaki sposób te pozorne interpretacje, one się tutaj e, ujawniają? Jedna sprawa to jest to, że do tej pory, powiedzmy tutaj, mieliśmy całą sytuację z Kościołem katolickim, tak, który dawał rodzaj apoteozy cierpienia i tego, że tak naprawdę tylko krzyż i męka pańska jest potrzebna do tego, żeby właśnie tutaj zostać zbawionym. A z drugiej strony jest New Age z receptą e, taką, że wszystko jest jedną wielką miłością, wszyscy powinni się kochać i tak naprawdę nie ma tutaj żadnego cierpienia na tym świecie, bo cierpienie jest w głowie i cierpienie jest zaindoktrynowane przez właśnie między innymi katolicyzm, tak, który mocno kształtował między innymi polską kulturę. Jaka jest prawda? Moim zdaniem tak naprawdę nikt tej prawdy w pełni nie niesie, dlatego że nie pokazuje, że rozwój duchowy czy rozwój świadomości jest procesem i w tym procesie występują różnego rodzaju etapy, które trzeba przejść. Innymi słowy, bardzo mocno z rozwojem duchowym kojarzy mi się himalaizm, czyli to, że ludzie spotykają się najpierw w basecampie, potem zaczynają swoją wędrówkę, zakładając kolejne obozy celem, do te, celem tego, żeby dotrzeć w końcu na szczyt. Ta wędrówka, ona polega na tym, że często mm, trzeba zejść niżej po to, żeby zacząć tą wędrówkę od nowa, tak? Czyli to nie jest proces, w którym się konstant poruszamy do przodu. To nie jest proces, w którym są tylko i wyłącznie przyjemne momenty, tak jak powiedzmy impreza w basecampie, gdzie się wszyscy, że tak powiem, relaksują, aklimatyzują i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie jest też zainstalowanie się powiedzmy w obozie drugim, czy obozie trzecim, czy gdzieś tam zupełnie pod wierzchołkiem, w zimnie, w ciężkich warunkach, gdzie rzeczywiście ludzie po prostu są stawiani w sytuacjach granicznych i gdzie to cierpienie bardzo często no, najprawdopodobniej występuje i musi zostać w jakimś tam sensie przezwyciężane. Natomiast czym się różnią te dzisiejsze narracje, to to, że jedna, czyli New Age, koncentruje się na imprezie w Basecampie, a katolicyzm i wszelkiego rodzaju kwestie związane właśnie z jego poglądem na rzeczywistość sytuują nas gdzieś powiedzmy w połowie drogi na szczyt. Tymczasem, jak rzeczywistość wygląda, no zastanówcie się, żeby osiągnąć szczyt, trzeba w pewnym momencie rzeczywiście poświęcić się, trzeba e, zacisnąć zęby, trzeba przełamać powiedzmy te niekomfortowe sytuacje, z którymi spotykamy się gdzieś tam powiedzmy bliżej tej strefy śmierci, tak? Wchodzimy na wierzchołek i schodzimy po to, żeby zanieść e, dobrą, e, dobrą nowinę, prawda? Oba Systemy, nazwijmy to wiedzy albo proponowanych rozwiązań, każdy z nich koncentruje się na fragmencie tego procesu i dobudowuje do niego ideologię, co uważam, że jest absolutnie nieuczciwe. I dla ludzi, którzy, którzy rzeczywiście chcą tego prawdziwego rozwoju duchowego, których, którzy mają ten wewnętrzny, nazwijmy to call, tak? Który, którzy czują, którzy, nie wiem, niektórzy powiedzą, że mają prawspomnienie, tak? Tego prawdziwego, pierwotnego, nazwijmy to wzorcowego porządku, którzy czegoś szukają, właśnie pytają o ten sens życia i dla których duchowość jest realnym, wewnętrznym, przeżywanym doświadczeniem, no po prostu otrzymują z zewnątrz informacje, które de facto zmuszają ich do tego, żeby podróżować samemu, tak? Żeby nie podłączać się ani pod jedną imprezę, ani pod drugą. Brak zrozumienia sensu ciężkich, trudnych sytuacji życiowych oraz brak decyzji o zmianie sprawiają, że cierpienie niepotrzebnie się przedłuża. Dlatego, że moi drodzy, tak jak powiedziałam, to cierpienie daje impuls do zmiany. To cierpienie sprawia, że my coś tam nas gryzie, coś nam tam nie pasuje i my jesteśmy skłonni do tego, żeby zrobić remont w mieszkaniu. Słuchajcie, jeżeli robicie remont w mieszkaniu, to chyba zdajecie sobie sprawę z tego, że to nie jest nic przyjemnego i trzeba się zebrać i musi jakiś impuls nastąpić do tego, żeby chciało nam się zabrać za tą niekoniecznie fajną, um, um, za to niekoniecznie fajne mm, przedsięwzięcie. I tak samo jest z rozwojem duchowym. Te impulsy cierpienia, które przychodzą, mówią po pierwsze o tym, żebyśmy się ruszyli, a po drugie mówią o tym, że to pokazują miejsca w tym naszym domu, które potrzebują tego, żeby się przebudować. I nie ma w tym niczego złego, jeżeli rzeczywiście wiemy i rozumiemy mechanizmy, które stoją za tymi, nazwijmy to kalamburami, w które stawia, w którym stawia nas życie, i potrafimy odczytać właśnie to przesłanie, które jest nam mówione. Jeżeli tego nie potrafimy, opadamy w różnego rodzaju inne mm, iluzje albo e, sytuacje, w których de facto niewiele z nas zostaje. Cierpienie w pewnych małych dawkach, biorąc pod uwagę to, że warunki brzegowe naszej rzeczywistości są takie, a nie inne, ono w zasadzie jest niezbędne do tego, żeby móc się rozwijać. Ale z drugiej strony chodzi o to, żeby nie było go więcej niż faktycznie potrzeba. Dlatego, że można pójść w drugą stronę, można wychylić wahadło w innym kierunku i w tej sytuacji to cierpienie staje się pewnego rodzaju pułapką i zamiast pomagać nam do tego, żeby wracać do tego pierwotnego porządku, z którego w zasadzie wychodzimy, staje się narzędziem opresji, staje się narzędziem uwikłań i zupełnie niepoważnych spojrzeń na rzeczywistość. Z drugiej strony, jeżeli kompletnie je zanegujemy i jeżeli będziemy szukać tylko i wyłącznie przyjemności w naszym życiu, czegoś, co będzie nam sprawiało, że się będziemy czuć dobrze, miło i sympatycznie, To w tej sytuacji jesteśmy w tak samo yy, yy, głębokich, ciemnych czterech literach, dlatego że jest to wyparcie, jest to rodzaj wyparcia, jest to rodzaj yy, zaprzeczenia rzeczywistości. Moi drodzy, duchowość to nie jest bujanie w chmurze. Duchowość polega na tym, że bardzo wyraźnie zdajemy sobie sprawę z tego, jaka jest rzeczywistość. Nie wpadamy tym samym w jakiś pusty cynizm, który wyrasta po prostu z jakiegoś rodzaju rozczarowania tą rzeczywistością i niezrozumieniem tego, jak te mechanizmy funkcjonują i poczuciem bezsil- poczucia bezsilności, które wynika z właśnie z tej naszej niewiedzy i niezrozumienia. Duchowość to nie jest bujanie w obłokach, w których tak naprawdę wszystko wygląda bardzo różowo, miło i sympatycznie, dlatego, ta rzeczy, dlatego że ta rzeczywistość ona wymaga, no niestety, pewnego rodzaju pracy, dlatego że tutaj no nie jest różowo. Z trzeciej strony duchowość ma świadomość tego, że rzeczywiście jesteśmy istotami, które pochodzą z głębszych, szerszych przestrzeni, które mają tą cudowność w sobie, które mają tą możliwość powrotu do tego pierwotnego stanu i kiedy ci z nas, którzy już gdzieś tam tego dotykają albo mają to na trwale jakby zainstalowane w swoim życiu, mogą trochę zapominać, że w zasadzie, że można tego nie rozumieć albo że to się nie każdemu udaje, żeby się w tych przestrzeniach dłużej utrzymać. I w związku z tym mogą mówić o tym, że no, po prostu duchowość jest czymś tylko i wyłącznie, prawda, pięknym i wspaniałym. Natomiast w tych warunkach prawdziwa duchowość polega na tym, że człowiek doskonale rozumie, w jaki sposób działają polaryzacje, które rządzą się swoimi prawami, które występują po prostu w tym świecie. Potrafi bardzo szybko równoważyć różnego rodzaju napięcia, które pojawiają się w wyniku interakcji ze środowiskiem, które jest zmutowane i w którym po prostu dzieje się dramat na dramacie. I z trzeciej strony potrafi przywołać właśnie te głębokie stany głębokiego zespolenia z e, innymi ludźmi, z całym światem, tak i w ogóle z szerszymi przestrzeniami duchowymi. Człowiek duchowy stoi twardo na ziemi. Tutaj nie ma tak naprawdę żadnego miejsca na to, żeby właśnie mówić o misiach kolargolach albo różnego rodzaju innych bajkach, ale też, tak jak powiedziałam, nie, po, nie wpadać w jakiś skrajny, powiedzmy tutaj, pesymizm i a, a w a, posługiwanie się takimi modelami rzeczywistości, które zupełnie nie rozumieją tego, w jaki sposób ta rzeczywistość funkcjonuje i w jaki sposób można ją przemodelowywać. Dlatego, moi drodzy, dla tych z Was, którzy zajmują się i chcą wchodzić właśnie w takie na serio pracę nad sobą, bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby śledzić tego bloga, żeby czytać też to, co piszę na Resharmonice, dlatego że tutaj będę starała Wam się przedstawić te wszystkie informacje, które pozwolą zrealizować to pierwsze zamierzenie, tak, wyszczególnione tutaj w pierwszym z punktów, o których mówiłam, o tym, żeby właściwie zrozumieć message, który daje nam życie i żeby móc powrócić na tą, nazwijmy to, wzorcową drogę. Dlatego raz jeszcze bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście zostawali tutaj ze mną dłużej, do subskrypcji. Jeżeli uważacie, że komuś te informacje byłyby się przydały, oczywiście bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby się nimi dzielić. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego materiału, pozdrawiam Was serdecznie i do wyświetlenia następnym razem.